Zasięg mamy. Brawo. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani. Czy tutaj kogoś mamy? Dzień dobry, dzień dobry. Czy ktoś mnie znajdzie? Bo widzę, że tutaj dziewczyny do mnie piszą, a ja się znajduję tutaj na Milioner Eko. Nie wiem, czy ktoś może mojego live'a może udostępnić. Dzień dobry, czy ktoś ze mną jest i mnie widzi? Słuchajcie, jeżeli mnie tutaj widzicie, to proszę udostępnijcie mojego live'a, bo wiem, że część osób mnie nie widzi. Startujemy. Ktoś, kto mnie jeszcze nie zna, nazywam się Katarzyna Krawiec. Widzicie tą piękną tutaj okolicę, zielono zaczyna się robić. Piękny las. Tak, wiecie co? Zaczęłam się zastanawiać, bo przyszedł moment, gdzie byłby czas, żeby powiedzieć, czy moja praca, to co w życiu robię, czy to się zaczęło już od dzisiaj. Mam prośbę, słuchajcie, jeżeli teraz tutaj już jesteście, udostępnijcie tego live'a, ponieważ wiem, że niektóre osoby mnie szukają, nie wiedzą, że weszłam z kanału Milioner Eko, szukają mnie na Katarzyna Krawiec. <laughs> Jeżeli jest taka możliwość, to udostępnijcie i wtedy będą Was widzieć, albo dajcie też paluchy w górę, to będzie szło dalej i będziemy widoczni. Tak, jak to się dzieje? Praca w social media. Niektórzy by się zastanawiali właściwie, jak to jest z tą pracą, że to się dzieje tak nagle, od razu. Słuchajcie, mam takie swoje właśnie przemyślenia. Jak to się stało u mnie? Czy każda z Was jako dziecko mówiła wiersze, śpiewała piosenki, mówiła je na scenie, mówiła wśród rodziny? Podejrzewam, że każdy z Was się o coś takiego otarł. Każdy. Tylko poprzez dorastanie, poprzez wstyd gdzieś to Wam zostało, nie wiem, zabrane, gdzieś może zapomniane, bym powiedziała. Jakoś tak gdzieś, że tego nadal nie robimy. A praca w social media z czym się wiąże? Wiąże się oczywiście z tym, że my po prostu Działamy, robimy to, co chcemy, tak? I słuchajcie, ja się zaczęłam zastanawiać, kiedy to się u mnie zaczęło. Tak, w momencie, kiedy miałam zrobić ogromny event, oczywiście ja byłam tym takim osobą nieznaną, ponieważ ja byłam tym podpowiadaczem cichym, gdzie powiedziałam, że nie będę się udzielała, ale oczywiście się udzielałam, tylko nie publicznie, tylko byłam tam schowana z tyłu. Wielki event, który miał być chyba na 200, na 100 osób, a się okazało, że to było takie boom, że przyszło na tą imprezę 200 osób, nawet chyba 250, były tłoki, pamiętam. I jak się to zadziało? Przychodziły do mnie osoby do salonu, do spa, no i zaczęły ze mną rozmawiać. Chciały uzyskać informacje na temat, jak zrobić taki event, jak zainicjować, gdzie uderzyć. Po prostu, no przecież wiecie, że przy takiej imprezie jest, wiecie, może nie wiecie, właśnie mnóstwo różnych rzeczy. Od kulis tak naprawdę to wymaga bardzo dużo pracy, ponieważ od kulis to nikt tego nie wie, ile to wymaga nakładu informacji, reklamy, nie reklamy, zapraszanie różnych osób, inwestorów, <clears throat> jakieś nagrody, rozpisać cały harmonogram dnia, tak, co będzie się działo, kiedy i o której godzinie. Więc no jest tej pracy, bym powiedziała, mnóstwo. No i my o tym nie wiemy. A jak zacząć pracę w social media? Pracę w social media, tak na dobrą sprawę, słuchajcie, zaczęliście już jako dzieci, tylko wy nie macie tego świadomości, bo nie robiliście tego publicznie. A witam Liliana, życzę też miłego dnia, witam Was serdecznie. Jak zaczęliśmy to robić? Jak ja zaczęłam to robić, tak? To było bardzo dawno temu, kiedy przyszedł do mnie kamerzysta i chciał mnie nakręcić. Nie zapomnę tego, słuchajcie, jak dziś, jak on próbował mnie nakręcić na tą kamerę, a moje oczy latały góra, dół, góra, dół. Słuchajcie, robił chyba to przez 2 godziny, próbował mnie nakręcić. Próbował ze mną zrobić cokolwiek. A potem, jak skleił ten film do kupy, <laughs> nic z tego nie wyszło, słuchajcie, kompletnie nic. Totalne zero. <laughs> Nie dało się nawet tego skleić dobrze. Nie było to wcale fajne. Zaprosiłam go ponownie, pamiętam. Wtedy otwierałam w salonie fryzjerskim Tiandę. Wtedy go zaprosiłam ponownie. Wtedy się udało już jakieś tam migawki nakręcić. Ale słuchajcie, to mi dało takiego kopa. Od tego czasu, jak on próbował mnie nagrać pierwszy raz, a potem kolejny raz, trwało pół roku. Dało mi to takiego kopa, że ja w międzyczasie zaczęłam też nagrywać filmiki. Sama dla siebie, takie w domu. Stawałam przed kamerą i po prostu do siebie gadałam. I patrzyłam, jak to wychodzi. Nie mogłam na siebie patrzeć. Zupełnie nie mogłam na siebie patrzeć. To było <laughs> W ogóle nie do opisania, słuchajcie. Przeszłam taką drogę. Nie wiem, czemu to robiłam. Ja czuję pewne rzeczy intuicyjnie. Czuję to intuicyjnie. Świeci słońce, bym chciała wam tak z wami normalnie rozmawiać, ale dzisiaj świeci tak słońce, że muszę te okulary zakładać. Intuicyjnie, dlaczego? No nie wiem, gdzieś podświadomość mi mówi, rób tak i sobie idę i tak po prostu robię i tak czuję, tak? I kiedy zaczęłam to robić, wtedy się okazało, że właściwie one są mi do czegoś potrzebne, tak? Żeby tutaj nagrać jakiś filmik, tam gdzieś sobie nagrać jakiś filmik, żeby, nie wiem, no przekaz jakiś szedł do ludzi, tak? Chciałam bardzo, żebyście się czegoś nowego dowiedzieli. Przede wszystkim jak pomagać ludziom, tak? Jak ich wspierać, jak być z nimi na co dzień. Wiem, że nie jednej osobie też no, to dało takie wyjście z takiego dołka psychicznego, ale poniekąd czasami to też dawało wyjście z dołka psychicznego i mnie, ponieważ to, że wy się cieszyliście jakimiś małymi swoimi sukcesami czy osiągnięciami, ja też szłam wyżej i wyżej. Dzisiaj zadzwoniła do mnie pewna cudowna osóbka z zagranicy i zapytała się mnie, dała mi takie pytanie, co w życiu było moim motorem, że doszłam tu, gdzie doszłam, że jestem tu, gdzie jestem. Wzięłam sobie szejka, słuchajcie, żeby sobie pić po drodze, ale na razie go odstawię. Tak. <clears throat> Dlaczego jestem tu, gdzie jestem? Mogę się pochwalić moją cudowną książką, w której jestem, w której jest opisane troszeczkę o mnie, o moich przeżyciach. To są poniekąd też social media, ponieważ musimy stanąć na scenie i mówić o sobie. I to wcale, słuchajcie, nie jest takie proste. Stanąć nagle i tak mówić o sobie. To się tak by mogło tylko łatwo wydawać, albo ona ma wprawę, albo dla niej to jest takie coś proste, łatwe, tak? Nie, to są po prostu, no nie wiem, no pcha mnie po prostu w tym kierunku przekaz dla ludzi. I tak na dobrą sprawę pamiętam, to był rok 2016, jak zaczęły się pierwsze robić te moje, wiecie co, patrzę na dół, ponieważ latają tu piękne, takie żółte, cytrynowe motylki i nie mogę się oprzeć, żeby na niego nie popatrzeć. Więc zaczyna się cudowna wiosna po prostu. No i to mi dało takiego kopa, żeby zacząć coś działać. No i wtedy, słuchajcie, też, nie wiem, pojawiła się ze mną marka Tiande, gdzie akurat te filmy tak na dobrą sprawę przydały mi się, że mogłam sobie powiedzieć o jakiejś tam szczoteczce do zębów, o jakimś kremie, no o czymkolwiek z produktów. I to mi się tak bardzo podobało.
Że zaczęłam w ten sposób jakby robić takie przekazy do ludzi, tak? Nagrywać się, często nagrywałam się na Messengera, za kulisami można powiedzieć, i wysyłałam takie przekazy do różnych osób zainteresowanych. Wiecie co, to jest wspaniałe wyzwanie. Wspaniałe wyzwanie, dlatego że, nie wiem, czuję się potrzebna, czuję, że komuś pomagam. To jest nieważne, czy ktoś zakupi produkt dany, czy nie. Jak ja wiem, że coś mu sprawia przyjemność, to po prostu o tym mówię. No chyba jakaś fura tu zajeżdża, słuchajcie, z muzyką i zakłóca mi ciszę leśną. Nie wiem, czy wy też to słyszycie, czy nie. Więc mówiąc tutaj pokrótce, co z tymi social media, tak? Nie jestem żadną perfekcyjną osobą, która wie, jak dobrze wysłać informacje, bo czasami robię błędy, dyslekcja różnego typu. Nie przejmuję się tym absolutnie, ponieważ no, każdy popełnia gdzieś tam błędzik. Akurat to nie jest moja mocna strona. Ale dla mnie ważne jest, żeby trafić do odpowiedniego człowieka. I ta praca jednak w social media uważam, że daje nam ogromną wiedzę, ogromne kontakty, ogromne znajomości. Potem się okazuje, że ktoś nas gdzieś zna, a my w ogóle tych osób nie znamy, bo mnóstwo osób nas ogląda, jest właściwie z nami na co dzień. No i jeżeli chodzi o tą pracę, niektórzy nie lubią się pokazywać publicznie, więc działają zupełnie nie używając jakby social media, tak, mediów żadnych społecznościowych. Ale można sobie robić zdjęcia, w ten sposób też trafiać do klienta. Słuchajcie, ja od pewnego czasu rozmawiałam z dziewczynami, które się bardzo tym interesują i zaczynają w ten sam sposób jak ja pracować ze swoimi biznesami. Zaczynają też sprzedawać produkty, które widzą, że im pomogły, to niosą tę wieść dalej, żeby pomagać kolejnym osobom. Dlaczego ludzie mają się tą chemią truć? Nawet nie wiedzą po prostu, tak? Bo ja też nie wiedziałam kiedyś. Nawet nie wiedzą, że używamy tak chemicznych produktów, że właściwie one szkodzą naszemu zdrowiu. Po prostu idziemy do sklepu, kupujemy w sklepie dany produkt, bo on tam jest. Bo my nie wiemy, że taki produkt można zakupić gdzieś indziej, w inny sposób i że on właściwie może mieć inne działanie. No i ta praca, słuchajcie, tak jak się zaczęła na wiosnę, bo wtedy trafiłam też na Markę Tiandę, tak zaczęła iść małymi kroczkami. Pamiętam, jak pojechaliśmy do Włoch, we Włoszech zaczęłam też nagrywać jakieś tam filmiki, takie przekazy robić małe gdzieś do osób, że co robię, czym się zajmuję, do czego dążę, tak.
No i tak cały czas malutkimi krokami. I pamiętacie, jak zrobiłam sobie swoje cudowne wyzwanie, o którym marzyłam, <laughs> gdzie ono miało zalążek w roku już 2018. Na początek roku, pamiętam na wiosnę, taką straszną ochotę miałam robić live'y, ale ktoś mi ciągle z tematu spychał. Jak można, jak tak można kochać ludzi, jak tak można w ogóle robić takie rzeczy, jak można robić to, co ty robisz. No i tak, wiecie, każdy się tak zastanawia i zastanawia i każdy ci daje takie cenne rady, że ty w zasadzie nie ruszasz z kopyta, tylko stoisz w miejscu. Bo zaczynasz myśleć. W momencie, jak jest twoja pierwsza zajawka, idź za nią, bo jak zaczynasz myśleć, to nic, słuchajcie, z tego nie wychodzi. A ludzie potrafią wam takie, jak to się mówi, kłody pod nogi zrobić, że sobie nawet nie zdajecie z tego, nawet nie myślicie o tym, tak, że oni działają w złym celu, w jakimś tam dla siebie jakby, tak. No i od tego czasu, od wiosny minęło troszeczkę, zanim zaczęłam, chyba koniec sierpnia chyba zaczęłam te moje live'y, pamiętam, robić. Musiała zerknąć, bo już nie pamiętam. Nie wiem, czy ktoś pamięta, kiedy zaczął wchodzić na moje pierwsze 30 dni szkoleń. Ania tam chyba była. Chyba to się w sierpniu zaczęło, coś mi się wydaje. Koniec sierpnia chyba jakoś musiało być. Moje pierwsze 30 dni. Potem się zaczęło wyzwanie chyba 90 dni. Nie chyba, ale na pewno, które już wiecie, że było z małymi przerwami. No i chcę dalej, nadal uczestniczyć w tych internetowych jakby naszych tutaj spotkaniach i dawać ten przekaz, bo wiem, że jesteście zainteresowani i cieszycie się z tego, że mam coś zawsze Wam do przekazania, tak? Słuchajcie, co za tym idzie? Zmieniamy się. Zmieniamy się my sami. Wiecie co? Otwiera to nam oczy. Tak jak kiedyś jednego dnia mój syn wstał i powiedział: mamo, obudź się, obudź się. Ty wstałaś, ty chodzisz, ale ty się obudź, tak. Bo kończąc rok 2018 ja nie miałam celu. Nie wiem, co się ze mną stało, ja stwierdziłam, że nie mam celu. Ale wiecie co, to się stało właśnie po to, żebym ja się faktycznie obudziła, żebym zaczęła myśleć, żebym zaczęła iść do przodu, żebym zaczęła naprawdę działać z czym? Z energiami. <laughs> To jest, o Jezu, aż jak pomyślę, to mi ciarki przechodzą po całym ciele. <laughs> Tak czuję po prostu. Coraz więcej się o tym mówi w mediach społecznościowych. Coraz więcej jest osób, które, wiecie, czy robi różne czary, tak, czy się zajmuje wróżbami, nie wróżbami. Ja na swojej drodze spotykam takich osób już coraz więcej. Mnóstwo bym powiedziała.
Czarujące osoby, anioły, ale wiecie co? Trzeba uważać, bo są anioły a la diabełki. I one się podszywają pod aniołów, mówią, że nimi są, a to są oszuści. I nie zapomnę, jak dziś jedna osoba zadała mi pytanie, co twój syn o mnie myśli, jaka ja jestem. Śmiać mi się chciało, bo ten człowiek, zadając mi takie pytanie, wiedział chyba doskonale, że go rozgryźliśmy od samego początku. Ale nie śmiałam tego powiedzieć. Czekałam dalej, co się wydarzy. Bo wiecie, mój dom jest po prostu otwarty. Jeżeli ktoś do nas przyjeżdża, my zawsze ugościmy, zawsze staramy się być otwarci na ludzi. Ale czasem w życiu jest tak, że ludzie czerpią wiedzę z ciebie do takiego stopnia, że wyssają wszystko, co ty masz im do przekazania, a oni tak od siebie niewiele, ostrożnie, a wręcz potem musisz być wdzięczny za to, co ci powiedzieli. I ja no niestety do takich osób nie należę. Jak już komuś daję wiedzę, to ją daję. Co z nią zrobisz, to jest twoja sprawa. Jeżeli będziesz chciał dołączyć do mojego zespołu i z nami w parze, to oczywiście zapraszam jak najbardziej. Ale to nie jest na zasadzie, że ja mam być ci wdzięczna i teraz ty właściwie jesteś najlepszy, a ja to właściwie jestem nikim. Bo takie osoby wspierają się na tobie, szukają takich osób po to, żeby się wesprzeć i pójść do góry. Słuchajcie, moja intuicja mnie w życiu nie zawiodła. Doszłam tu, gdzie doszłam sama. Ja nie potrzebowałam żadnego coacha szkoleniowego, ja nie potrzebowałam żadnych rad, ja nie potrzebowałam żadnego wsparcia. Tu moja głowa, <laughs> moja głowa myślała sama za mnie. I dochodzę do takich rozwiązań, tak jak moja przyjaciółka tutaj mi powiedziała, bo jest taka, z którą mogę codziennie prawie porozmawiać, że do jakich w zasadzie dochodzę rozwiązań? Do takich, że do czego w życiu doszłam, to sama, sama, sama sobie mogę wszystko zawdzięczać i sama sobie dałam z tym wszystkim radę przez te wszystkie lata. Tak, a teraz nagle, gdy doszłam już tu, gdzie doszłam, to wszyscy chcą się pode mnie jakby podczepić i przykleić sobie, że oni mnie wyszkolili. <laughs> To jest nieprawda. <laughs> To jest nieprawda, bo nikt za mnie nie stworzył firm, nikt przez te wszystkie lata ze mną nie był. Przez te wszystkie lata byłam sama. Oczywiście tutaj się pojawia jedna osóbka, która jest z nami dzisiaj, widzę. Miałyśmy wsparcie przez te wszystkie lata, że mogłyśmy sobie podyskutować na temat firm, na temat pracowników. To było nasze wsparcie kiedyś właśnie. A nie potrzebowałyśmy żadnych coachów, nikogo. I ja się w tym wszystkim zakręciłam. Zakręciłam się dlatego, że nie wiedziałam, dlaczego ja w moim życiu nie mam już celu. No bo w zasadzie tak, Zarabiam świetnie, dochody mam świetne, wszystko już mam, firmy funkcjonują wspaniale. No kurczę, co jest ze mną? Dlaczego ja nie mam celu? Dlaczego? Bo przeszłam transformację samej siebie, bo doszłam do momentu, w którym się okazało, że moja praca to jest misja, to jest, nie wiem, coś, co robię z pasją i dlatego ja już nagle nie potrzebuję jakby zarabiać pieniędzy, tak? Tylko potrzebuję cieszyć się tym, co mam i dzielić się z tym z wami. <laughs> A Ewka tutaj widzę, pozdrawia nas z Włoch. Ewka, fajnie, cieszę się bardzo, że jesteś z nami i pozdrawiam Cię również. Pewnie masz świetną pogodę, ale słuchaj, nas pogoda też tutaj w Sztokholmie nie opuszcza, też mamy cudowną. Wyszłam z okularami, ale je zdjęłam, bo wolę Was jednak widzieć, mimo że niedobrze Was widzę. <laughs> No ale pogodę mamy też piękną. No i słuchajcie, myślcie o tym, że Wy sami jesteście osobami, którzy potrafią sobie poradzić z problemami i wasz biznes jest w Was samych. Tylko Wy musicie to po prostu bardziej z siebie wydobyć. Nie potrzeba Wam tak na dobrą sprawę nie wiadomo kogo. Co uważam jest fajne? Przeczytać biografię mądrych ludzi. Tak jak Wam dzisiaj tutaj pokazałam właśnie książkę, w której jestem. Przeczytać biografię. To nie muszę być ja. To możecie sobie wziąć kogokolwiek innego, kogoś, kto doszedł do biznesu czy do sukcesu i przeczytać biografię takich ludzi. Jak oni to zrobili, w jaki sposób doszli, bo nikt nie miał łatwo. I jak dzisiaj z zagranicy zadała mi jedna dziewczyna właśnie pytanie, jak to się działo, co było moim motorem, że ja doszłam tu, gdzie doszłam. Ona mi się tak pytała, jak to się zadziało, co było takim motorem napędzającym do tego wszystkiego, że mi wyszło w życiu. Już Wam powiem co. To nie zabrzmi fajnie, to już Wam mówię. <laughs> Wręcz bym powiedziała nawet chyba okrutnie. Moim motorem była rodzina, nie moja, znaczy się moja. Mamy, babcie, <laughs> ciocie, <laughs> siostry, którzy po prostu nie widzieli we mnie jakby przedsiębiorcy, jakby osoby biznesowej. To, co robiłam, to było tylko rób, rób i na zasadzie daj. Nikt tego w ogóle nie umiał zrozumieć jakby tak, że moja praca nie jest 8 godzin, tylko 16, a czasem nawet 24. A to, że poukładałam sobie czasami tak dzień, że na przykład próbowałam, teraz to już mogę tak sobie właśnie poukładać dzień, a kiedyś nie było takiej nawet opcji, że mogłam sobie zrobić dzień wolnego.
Tak sobie poukładałam dzień, że mogłam sobie zrobić wolne i ktoś nagle do mnie przyjeżdża i widzi, że ja mam wolne, to sobie myśli, ła, tato ma fajnie w ogóle, no firmy działają i no super, niczym się nie martwi. No tak może wyglądać, jak ktoś przyjeżdża do mnie w gości, bo ja stoję na głowie, żeby właśnie tak było, żeby ten człowiek, który do mnie przyjeżdża, żeby on się poczuł wspaniale, cudownie, żeby on nie poczuł dyskomfortu, że ja jestem ciągle zajęta i ja nie mam na nic czasu. Ale ktoś, kto mnie zna i kiedyś przyjeżdżał do mnie jeszcze lata temu, to wie doskonale, że naprawdę nie miałam tego czasu i ciągle byłam nieobecna, bo ciągle siedziałam na telefonie, ciągle byłam w pracy i nie mogłam mu poświęcić tyle czasu, ile bym chciała. Moje życie się zmieniło i to bardzo się zmieniło. A jeżeli chodzi o sprawę, słuchajcie, nas samych, to tak jak często Wam mówię, usiądźcie z sobą sobie 10 minut i pobądźcie sami z sobą. Cisza, idealna cisza, spokój. O, teraz taką mamy. Słyszycie te ptaki? Czy ktoś słyszy te ptaki? Dajcie mi palucha w górę. To jest te 10 minut, żeby się wyciszyć. Słyszę je. To są te chwile właśnie, żeby tak pobyć sam ze sobą w spokoju, w ciszy, a potem ruszyć z kopyta. I mój cel się okazało, że jak przeszłam tą moją transformację, słuchajcie, doszłam do celu, do mega celu, że wiem, czego chcę. Łapałam się wszystkiego, właściwie nie wiedziałam czego. Myślałam, że ci coache wszyscy są mi potrzebni, a wcale tak nie jest. Oczywiście lubię ich posłuchać, bo to jest wymiana informacji. Na przykład tutaj spotykam się z Moniką Sondej, która mieszka w Polsce, moja przyjaciółka od lat, która jest na dyrektorskim stanowisku, też prowadzi zespół ludzi. Wymieniamy się informacjami. Wymieniamy się informacjami po to, żeby po prostu prowadzić zespoły, tak? Prowadzić ludzi. Tutaj widzę, weszła też z nami Magda, która też jest fajną osóbką i też ma wysokie stanowisko w firmie. I wszystkie te dziewczyny, słuchajcie, szkolą ludzi, mają zespoły pod sobą już, tak? W firmach, na etatach, jeżdżą na różnego typu szkolenia. My się spotykamy po to, żeby te informacje wymieniać. Wymieniać je po to, żeby iść dalej, dalej brnąć do przodu. I co się z tym dzieje wszystkim? Z tym wszystkim, słuchajcie, się dzieje to, że my się zmieniamy. Ja się zmieniam, wy się zmieniacie. Więc te social media bardzo mi są potrzebne.
Wy mi dajecie tą szkołę. Wy, kto jest moim motorem? Moim motorem to są wszyscy ci, którzy życzą mi źle, którzy mówią źle, którzy jakby ciągle w dół mnie ciągną. To jest mój motor, który jak mi da się kopa, to ja idę w drugą stronę. I to tak pójdę, że oni <laughs> sobie nawet nie zdają sprawy, że oni mi robią przysługę. Dla mnie to jest przysługa, naprawdę. Ja zawsze w życiu coś takiego traktowałam jak lekcję życia. Jak lekcję życia, że to się wydarzyło po coś, żebym otworzyła oczy, albo tak jak mój syn powiedział, obudź się, obudź się, spójrz na tego człowieka jeszcze raz i zwróć uwagę, co to za człowiek. Czy on względem ciebie jest prawdomówny, czy on ma maskę na twarzy, albo też może manipulant, tak? Więc na to trzeba bardzo zwrócić uwagę. Myślę, że teraz już po tej szkole życia, jaką dostałam przez te wszystkie lata, daje mi to ogromną satysfakcję, ponieważ wiem, jeżeli ktoś do mnie mówi, co ja o nim myślę, słuchajcie, no nie mogę powiedzieć, co o nim myślę, ale wiem, ta osoba nawet się czuje niepewnie, zadając mi takie pytanie, bo wie doskonale, jakim jest człowiekiem, co chce osiągnąć, po co to wszystko robi, nie jest uczciwa w stosunku do mnie. Oczywiste, bo kto by zadał takie pytanie? Ja wiem kto. <laughs> Jeżeli ja nie mam nic do ukrycia, no to po prostu nie zadaję takich pytań, tak? I słuchajcie, jako nawet małe dziecko myślałam sobie coś takiego. Boże, jaki świat jest cudowny. Słońce świeci, czy deszcz pada, czy śnieg. Życie jest cudowne, cudowne, wspaniałe, no tylko się cieszyć, tak? Radość, radość. Ale dorastając zauważyłam, jak ludzie potrafią manipulować jedni drugimi, jak potrafią oszukiwać i to mnie rozczarowało, <coughs> że nie wierzyłam, że tak właściwie w życiu może być. I nadal mnie to rozczarowuje, wam powiem, bo jak komuś zaufam, to zawsze zaufam dogłębnie, a potem się okazuje, że zostaję właściwie, nie wiem, czy to tak można nazwać, właściwie oszukana, bo nie lubię używać aż tak ostrych słów, ale zmanipulowana, można powiedzieć. Ktoś chciał mi wmówić, że właściwie ja się do niczego nie nadaję, niczego nie potrafię. No niektórzy ludzie po prostu nie znają swojego poziomu albo swojego miejsca w życiu i no robią takie rzeczy, tak? Ale wiecie co? Róbcie to, co robicie. Idźcie tą drogą, którą kochacie i lubicie. Ważne, żeby to robić z pasją i żeby to było zgodne z wami i żeby wam to przynosiło satysfakcję. Pozdrawiam serdecznie wszystkich znajomych, którzy kochają po prostu iść za swoją myślą.
Ja ostatnio kocham tematy energetyczne, które są takie, wiecie, dla mnie wow. Ta energia gdzieś we mnie jest. Bardzo mam ostatnio z nią do czynienia, ponieważ mam dużo prywatnych rozmów z takimi osobami, szkoleń, gdzie w tej dziedzinie po prostu jest mega wiedza i będziemy się dalej rozwijać. Wiemy, że już niedługo będą takie spotkania, żebyśmy mogli działać też z energiami, ale zanim do tego dojdziemy, to pierw po drodze mamy 18 maja kurs makijażu biznesowego. Więc jeżeli jesteście tutaj w Sztokholmie, to Was zapraszam, bo jeszcze chyba są 2 miejsca wolne. Przyjdźcie do nas, zobaczycie, co się wydarzy, jakie fajne osoby znowu poznacie, bo będzie to prowadziła oczywiście dziewczyna, zapomniałam imienia, przepraszam bardzo, ale mam z tym kłopot, która piękne robi makijaże, dzienne, wieczorowe, przeróżne. No i poprowadzimy taki kurs szkoleniowy, połączymy go także z oczyszczaniem naszej twarzy, żebyście byli po prostu zadowoleni. Będzie mega energia. A ktoś, kto już chodzi na nasze szkolenia, to o tym coś chyba wie. Także moi kochani, do usłyszenia. Już niebawem więcej informacji. Cieszę się, że mogłam tutaj Wam coś powiedzieć o moich social media, które są i nie są. Nie wiem, każdy sobie to może nazwać jak chce. Dla mnie to jest praca w internecie dla Was, z Wami. I bardzo miło, że mogę do Was tutaj czasami przemówić i mieć z Wami fajny kontakt. I Wy wiem, że zmieniacie swoich znajomych, poszukujecie fajnych ludzi w życiu, więc jestem, jakby co. Do usłyszenia i życzę Wam cudownego dnia. Cieszę się, że byliście. Udostępnijcie, jeżeli uważacie, że jest to wartościowy temat. Pozdrawiam Was, buziaki i miłego dnia słonecznego.